Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Creative. W dzisiejszym filmie zagramy sobie w map packa do Dooma 2 zatytułowanego Lost Civilization wraz z modem Scavver's Paradise. Także no, uznałem, że to zestawienie świetnie do siebie pasuje. Niczym kuśka do piczki, ale czy mam rację, to się dopiero okaże. Także co? No i oczywiście, jak widać, rozpoczynamy nagrywania z moją facjatą. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Na razie to jest eksperyment. Nie przedłużając tego wstępu, rozpoczynamy nową grę. Przyznam się szczerze, że nie zgłębiałem się nad tymi klasami, więc ze standardowych wybiorę, no nie wiem, może tę. Zakładam, że to jest odpowiednik Ultra Violence. Ok, no i co, zaczynamy przygodę. Zaczynamy przygodę. Trochę już pograłem z tym modem, żeby się w ogóle zapoznać co i jak. To trawie piszczy. Już na dzień dobry. Mnie tutaj od tego to zajadę spokojnie. Jeszcze tą panienkę. Jest dobrze. Jest dobrze. Tu słyszę jakieś dźwięki. Ale skąd to, to nie wiem. Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Dobra. O ty... Ba, mać. Czy to można zejść? Nie sprawdzałem, czy na mapie jest dozwolone skakanie, kucanie. Dobra. Chodźmy może tutaj.
Jakieś stworki może spróbujemy z siekiery ich zajebać. Dobra, 1-0. Następny. Gdzie ten trzeci? Chodź tutaj, gnoju. O! Dobra, mamy to. Co to jest? Kusza. Kusza brzmi jak cichy zabójca. Mam nadzieję, że tak działa, jak zakładam. Czerwony klucz. Tutaj z tej bramy wynika, że potrzebujemy wszystkie kolory. Gdzie teraz? Tu, tu. Tam widziałem jakąś norę. O tu. Zajrzymy. Tu jakieś piramidy odwrócone, ciekawe. Okej. Jest latarka? Albo jest, albo jej nie ma. O. Pajączek. Może szybko tą piłę zakosić. Tu mam takiego gnata. Weź nie strzelaj do mnie. Gościu, idź sobie. Co to jest za tym krzakiem?
Welcome to the MD-12 medical system for use in hazardous conditions.
Okej. Nie wiedziałem, że w Half-Life'a gram. Kurry. Połowę życia już zdjęta. O, jakiś karabinek. Dobrze, zbierajmy, zbierajmy. Gdzie mam teraz iść? Tu coś... O kurwa. Nie chciałem tak zrobić.
Te są chyba niestrzelające gnojki. Ale ten już tak. Nie mam amunicji. Przeładuj. Ten chyba też strzela. Nie mam zamiaru w ogóle sprawdzać, czy strzela, czy nie. Dobra. Syczą z lewa, z prawa, chuj wie skąd. Moment, najpierw oczyśćmy teren. O właśnie, bo zaraz mi tu kuku zrobią. No. O, idzie kolejny. O! Jeszcze jeden. No szkurzy. Coś nos swędzi. Dzisiaj. To już chyba wszystko, co? Pod wodospadem nie ma sekreta. To jest dobry moment, żeby zapisać. O. Dobra. Pozbierajmy <clears throat> amunicję. Może życie się uleczymy, co wy na to? No, dojdę to. No strasznie to się nie uleczyłem. No już mi połowa życia, żeby była. Dobra, tu coś jeszcze się na mnie czai? Chyba nie. Dyskietka. Guzik. No to chodźmy na górę. Tam coś syczy. Kurwy.
Morphine administered.
Leczymy się. W sumie tak się niebiesko zrobiło. O, przyszły gnoje jakieś. Dobra, uleczmy się. Aj!
Skąd oni? Życie, życie. Mi się tak niebiesko coś włączyłem? Nie wiem. Aj! Wolala. Jeszcze raz żyćko. Amunicję. Żyćko. Tu nie wejdę jakoś? Nie. Weź może jakąś lepszą giwerę. Mam tu coś? Nie mam. Tu coś mam. Jeszcze raz. O cholera, ile ich tam jest? Co spluwa? Jeszcze jedna czerwona dyskietka, dobrze. Nie ma gdzieś tu za wodospadem sekretu? Matko, ile ich tam jest? A co to? Co to było? Widzieliście to? Jakiś niewidzialny kako.
Co mam teraz zrobić? Ula la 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 la. O, znowu tam jest. I strzela do mnie teraz bezczelny. Ty, co ja mam z nim zrobić? Mi się pasek się nie pojawia. Ej, weźcie, no bez takich. Co? Co? Gdzie on jest? Ty, najpierw bym się zajął tym niewidzialnym ziomkiem. Nie wiem, gdzie on polazł. Dużo ich tam jeszcze zostało? Bita się dziwki. Ej, ja mam jakiegoś granata? Chyba tak. Czekajcie. Już wszyscy? Dobra. Tam strzela z daleka do mnie. Ten kako pieprzony, gdzie on jest? Jest jakaś zbroja, tak kątem oka widzę. Pewnie jakiś gdzieś sekret. Tam trzeba się jakoś dostać. To jak? Dobra, zapiszmy to sobie. Tego snajpera trzeba zdjąć. Tam gdzieś lata ten kako. O, tu się... Czekajcie, najpierw ten. Ups. Amunicji nie mam. No to z tego może.
Chodź tutaj. Jeden nabój miałem tylko. A z kuszy jak się strzela? Jest jakiś zoom? Nie ma? Dobra. Czy ich jest dwóch? Tu jak... Kurde, tu jakieś lata, tu la strzela. Co tu się dzieje? Au! Dobra, chodźmy, nie wiem. Tutaj chodźmy, kurwa, bo już sami... O Jezu, jest! Co tu się dzieje? Co tu się... Który to jest ten? Kryjmy się tej dziury. Uleczmy się. Strzela z daleka. Co tu się odpierdala? Chodź tu bliżej. Jaki jebak leśny. Nie, że mnie trafił. To jeszcze ryj mu się odczepił, chciał mnie ugryźć. Co? To jest widmo, tak? Kurwa, który to jest ten właściwy?
Ładuj. Ty jesteś prawdziwy? Gdzie on jest? Dobra, bijcie się tam. Tylko tego... Kurwa, ten jest prawdziwy. Zabiłem go? Chyba tak. Ładuj. Nie, co tam jeszcze mi pokazuje? Weźcie, przestańcie, to już nie jest śmieszne. Jak do mnie sypie. Bo go zabiłem, co? Już rozstrzelałem się? Też nie mam nic? Ej, ludzie. Ej. Halo, amunicja. Ej, to nie tak miało być. Znowu tu.
Morphine administered.
A nie, poprzednio przeładowałem. <clears throat> Straciłem amunicję. Czekajcie, dopadnę tego kakosa. Tylko muszę konkretnie... <clears throat> Dobra. Ten nie, który to jest z nich?
Kurwa mać. Zaraz ginę. Gdzie on jest? Jest on? Ten, nie. Ale mi się trafiło. Gdzie on jest? Ten nie. Znowu te beczki, ja Gdzie on jest? Gdzie on jest? Wyłaź śmieciu, no cały dzień. O, tu jesteś. Kurwa. Jezu. Znowu się wystrzelałem. Czekaj, gdzie mam jakąś amunicję? O, tu mam trochę amunicji jeszcze. Ty nie, ty nie. Ale przeładuj, panie. Weź nie znikaj, jak już... Gdzie on jest? Ej, zdechłeś wreszcie, czy nie? Dobra, w dupie z tobą. Żyjesz, nie żyjesz, nie będę się z tobą ganiał cały dzień. Czekajcie. A, tam jest gnojek. Czekaj, jak się tam dostać. <clears throat> Jak ich tu wykończyć? Czy to jest jakaś amunicja, czy coś? Tu? Co tu jest? A, tutaj. O!